Hej wszystkim, witam się z Wami jako Wiedźma Sami. Mam tę perukę, którą miałam w tamtym roku i dzisiaj przybywam do Was z nowym odcinkiem losowych markerów. Oczywiście w jakiej tematyce? Halloween. No cóż, wiedźma musi być Halloween. I jak zawsze przygotowałam nowy rysunek do pokolorowania. Jeśli chcecie kolorować razem ze mną lub po zakończeniu tego odcinka na później, to koniecznie wejdźcie w link na dole w opisie. Tam jest mój folder na Facebooku, gdzie znajdują się też inne linearty do pokolorowania. Możecie sobie go pobrać, wydrukować i właśnie albo kolorować ze mną, albo zostawić na później. Mam nadzieję, że dzisiaj wyjdzie nam dosyć mroczna ilustracja, skoro mamy tę tematykę. Może jakaś taka czerwono-pomarańczowo-szara, coś w tym stylu. Trzymajcie kciuki, zobaczymy, jak to będzie. A jeżeli podobają Wam się tego typu odcinki i chcecie widzieć więcej, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, bo odcinki pojawiają się aż dwa razy w tygodniu. Mam nadzieję, że podoba Wam się moja dzisiejsza praca do pokolorowania. Wygląda ona tak, dodałam dosyć dużo szczegółów, tak żeby była widoczna bardziej sylwetka, jakieś tam ubrania, no i dużo, dużo dyń dookoła, więc myślę, że jest jak najbardziej halloweenowa. No i tutaj mam oczywiście losy, których dzisiaj będziemy używać do losowania tych obszarów, które mamy pokolorować. I markery, które mam obok, nie będę ich Wam pokazywać, <laughs> zawsze te same, czyli Ohuhu. Jeżeli wylosuje się kolor czarny, to będziemy kolorować na czarno, a jeżeli blender, to nie będziemy w ogóle kolorować, dodamy tylko cieniowanie szarym markerem, bo blender po prostu jest bez koloru, także no nie będziemy mieli jak pokolorować. Jeden rysunek odstawiam na później, bo będziemy go kolorować tymi samymi markerami, ale w wybranych miejscach przeze mnie. Na sam koniec zobaczycie, jak to będzie wyglądać. A teraz zabieramy się za właśnie tę wersję, więc najpierw skórę odłożymy, bo skóra będzie na końcu i losujemy pierwszy obszar do pokolorowania. Będzie, będą nim oczy. <laughs> Oczy są naprawdę bardzo malutkie tutaj. Takie, w sumie to nawet nie wiem, czy będzie je widać. Chyba nie za bardzo, bo to jest taki mały format, wydrukowałam to na A pięć, więc jeżeli wydrukujecie to na A cztery, będzie na pewno lepiej widoczne. I jaki kolor pójdzie na oczy, przekonamy się za chwilę. Trzymajcie kciuki za coś fajnego, chociaż nie wiem, czy będzie to po prostu widać. Okej. <laughs> Kolor, kolor, <laughs> kolor, je, kolor yellowish green, czyli jasny zielony, taki pastelowy G sto dwadzieścia. Bardzo ładny odcień, jeśli chodzi o oczy, ale tak jak mówię, no, no nie będzie tego widać za bardzo. Szkoda trochę. Mogłam zrobić trochę mniejsze źrenice albo jakoś w ogóle bez źrenic, to wtedy byłoby widać. Losujemy następną rzecz do pokolorowania i będzie, będą to usta. Usta już są widoczne. Może zrobimy je w takim kolorze... A gdzie ja w ogóle mam oczy? Gdzieś tutaj położyłam? Dobra, to nieważne. W takim kolorze jak ja mam, na przykład bardziej fioletowo-burgundowym, coś w tym stylu. Albo jakiś czerwony też by fajnie pasował.
I jest to uu, Light Violet, czyli fiolet. Zobaczmy, jak będzie się prezentować. No, muszę przyznać, że ładny kolor do Halloween. Fioletowy, pomarańczowy, czerwony, czarny, szary. Myślę, że te będą spoko. I losujemy kolejną rzecz. Bardzo ładnie wygląda. Jeszcze trochę się rozjaśni pewnie, ale to z czasem, kiedy się utleni. I teraz mamy skrzydła. Skrzydła znajdują się tutaj na włosach, w sumie od głowy odchodzą. Takie skrzydła nietoperza zrobiłam, <laughs> żeby coś tam się działo. I one powinny być jakieś ciemne, czarne, ciemnoszare. A ja myślę, że pewnie się wylosuje jakiś totalnie niepasujący odcień. Dajcie mi znać, co się wylosuje tak realnie. A ja zabieram się do losowania. Chociaż mogłoby się coś fajnego wylosować, powiem wam. Losowanie, losować, ciągle losowanie. Bo wchodzą mi te, te włosy do oczu. Dobra, sprawdźmy to. <laughs> O nie! Light Brown R sto dwadzieścia, tak? sto dwadzieścia. Jest to różowy kolor. Tego się nie spodziewałam. Muszę przyznać, że kolorek jest przepiękny. Naprawdę podoba mi się te odcienie. Oprócz tego zielonego, którego nie widać, naprawdę fajnie tutaj pasują. Moim zdaniem super się prezentuje na tych skrzydłach. <laughs> Jest to los godny polecenia, że tak powiem. Także lecimy dalej i tutaj mamy dół sukienki i mamy coś takiego, że tutaj jest rozcięcie na środku i to rozcięcie będzie do koloru jakiegoś innego, znaczy do losu innego, innym kolorem. Czyli kolorujemy tylko tę jakby spódnicę, tę część spodnią, spodnią, <laughs> tę część dolną sukni. I hmm, ja bym widziała to tak, że tutaj byłby taki ciemny, szary, a tutaj byłby pomarańczowy. Więc myślę, że pomarańczowy będzie spoko. Trzymajcie kciuki albo, albo taki różowy, <laughs> żeby pasował. Już nie mogę się doczekać, co to będzie. Ło, nie, jakiś brązik. Mahogany Y dwanaście. On się kiedyś nam losował, bo pamiętam y, tę nazwę. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. Ja koloruję i za chwilę wrócę. Tak to na razie wygląda. Myślę, że to też jest dosyć halloweenowy kolor, bo no taki brudny, mroczny. Ładny. Wydaje mi się, że ten odcień jest bardzo ładny brązu, ale zobaczymy. Jeżeli wylosuje się do tego koloru jakaś pomarańcz, To chyba będzie spoko. No, mam nadzieję. Trzymajcie kciuki, żeby tutaj była pomarańcz taka mocno rzucająca się w oczy, bo to będzie super halloweenowy kolor. No i mamy sukienkę górę. Fajnie. Dobra, od razu. Od razu prośmy o pomarańczowy albo taki czerwono-pomarańczowy, ale pomarańczowy, no tak, tak. Czyli górę tutaj sukienki. A, dobra, wiem. Rękawiczki i ten, to rozcięcie będzie innym kolorem. Więc pomarańczowy. Poprosimy pomarańczowy. Zaklinamy tutaj losowanie. Pomarańczowy. Znając życie, będzie coś innego, ale sprawdźmy, czy dobrze zaklnęła. <laughs> Czy dobrze zaczarowałam ten, to moje pudełko z markerami. Trzy, dwa, jeden. Nie, <laughs> ale jest szary, więc okej, jest to halloweenowy odcień. <laughs> Wszystkie są halloweenowe, tak. Wszystkie mogą być halloweenowymi, bo w zależności od tego, w co się przebierzemy, no to może być w różnej tematyce, czy tam straszne, czy jakieś słodkie, czy no, co sobie tylko wybierzemy. Jestem naprawdę zadowolona, jak do tej pory losują nam się fajne kolory i super, że ten różowy się tak odznacza. Myślę, że jest to naprawdę fajny taki akcent kolorystyczny, ale te, ten kolor ust jak najbardziej mi tutaj pasuje. Zobaczymy, jakie się wylosują rękawiczki i to rozcięcie na sukience. Zobaczymy, czy teraz to będzie, czy później. Dobra, najpierw mamy dynię. Dynie są osobno niż ogonki, więc dynie, wiecie jaki kolor <laughs> pomarańczowy chcemy, żeby one też się tak odznaczały, albo właśnie, żeby się bardziej, nie wiem, wbiły w tło, to bardziej szary. Dajcie mi znać, jaki wy byście kolor widzieli na dyniach. Kolorujemy je bez ogonków, bo ogonki są w osobnym losie, także losuję. One zajmą tutaj nam dosyć dużą, duży obszar tego rysunku i sprawdźmy, jakim kolorem będą pokolorowane. R V sto sześćdziesiąt. Jest to odcień fioletowo-różowy albo fioletowy, tylko taki pastelowy. Zaraz sprawdzimy to. No, taki jaśniutki, więc halloweenowo może nie, ale będzie pasować nam do ust. Jestem znowu zadowolona. Muszę Wam powiedzieć, że piękne. Ładnie się to wpasowało. Niby jest to nieoczywisty kolor, jeżeli chodzi o dynię, bo taki pastelowo-fioletowy glamour <laughs> pasuje nam do skrzydeł nietoperza. A tutaj po środku mamy brudno, więc Trochę kontrast. <laughs> Zostało nam tylko trzy losy i właśnie leci jakiś helikopter, więc trochę może zagłuszać, ale zobaczmy, co my tu mamy. Rękawiczki i rozcięcie na sukni. Jaki kolor my tutaj byśmy chcieli? Myślę, że pomarańczowy cały czas bym chciała, bo jednak w tej, tej drugiej wersji można by było dodać coś takiego mocnego albo taki czerwony. Ale tutaj rękawiczki, może coś ciemnego takiego, bardzo ciemnego, żeby po prostu było mroczniej. <laughs> Albo czarny, albo taki, nie wiem, C G dziewięć, albo W G dziewięć, coś w tym stylu. Albo pomarańczowy, <laughs> tak jak mówiłam przed chwilą. No dobra. Pale Lemon Yellow G zero dwadzieścia, kolor zielono-żółty chyba, z tego co widzę. Bardzo rzucający się w oczy, kolor bardzo letni, na pewno nie jesienny. No, na pewno się odznacza. Tu jakby taki y, odblaskowy typ rękawiczek i rozcięcia, żeby ją było z daleka widać, w razie czego, jak idzie na jakąś imprezę halloweenową w nocy, <laughs> to przynajmniej te odblaski będą, wiecie. To jest praktyczny kolor, tak? Mamy tu ostatnie dwa losy plus jeszcze skóra. Gdzie ja skórę położyłam, w ogóle nie widzę jej. Ale dobra, później może znajdziemy. Teraz mamy ogonki od dyń. Ogonki od dyń może brązowe, ale tutaj myślę, że jakikolwiek kolor się nie wpasuje, taki będzie spoko, bo jednak dynie są niestandardowe, takie jasnofioletowe. Także dajcie mi znać, jaki wy kolor na ogonkach byście widzieli, jaki by pasował do tego fioletu. Teraz na dole w komentarzach mi napiszcie, a ja losuję. I co to będzie? O! B G dwa zero pięć Blue Grey dwa pięć. Spoko kolor. Znowu halloweenowy, taki szaro-błękitny, bardzo ładny. I moim zdaniem znowu pasuje. Wszystko do siebie tutaj myślę, że pasuje oprócz tych odblasków, ale ustaliliśmy, że odblaski są tutaj akurat praktyczne, <laughs> nie wyglądowe, więc plus dla tej pani za kostium. <laughs> I ostatnia rzecz to włosy. Oj, trochę mi się tutaj rozwaliło. A włosy będziemy kolorować razem z brwiami, tak jak zawsze. Kolor ciemny. Chyba ciemny by tutaj pasował, chociaż chciałabym nadal ten pomarańczowy, no ale chyba się go nie doczekamy, a zostanie nam jeszcze skóra, a na skórę tego nie chcemy, chyba że chcemy, żeby była dynią. <laughs> Napiszcie mi, jaki wy kolor byście widzieli na, tę, na tej dziewczynie do tego dokładnie stroju, a ja w tym czasie losuję.
Dobra, już nie mogę się doczekać, co to będzie. Trzy, dwa, jeden. <laughs> Nie, tego się nie spodziewałam. Y jeden Pastel Yellow. No, to by było na tyle jesiennych kolorów. E, odblaskowe włosy muszą pasować do odblasków. Ok, pierwsze warstwy są już nałożone. Myślę, że rysunek wygląda interesująco. <laughs> Inaczej tego nie nazwę. Nie no, fajnie się to wszystko wpasowało. Myślę, że kolory są takie, no nietuzinkowe. Brakuje mi tutaj pomarańczu albo czerwonego, ale no cóż. Myślę, że ciężko będzie pobić ten rysunek, ale jeszcze skóra. Gdzie ja mam ten mój los od skóry? Tutaj mi wpadł. Więc zobaczymy, czy wszystko będzie dobrze pasować. Oby się wylosował jakiś kolor do skóry, bo <laughs> jeżeli tu się wylosuje coś takiego ciemnego, to nie będzie już to dobrze wyglądać i nie będę wtedy zadowolona. Ale myślę, że ta passa będzie kontynuowana i wylosuje się nam coś ładnego. Trzymajcie kciuki. A ja losuję. Huh, okej. Zaczarujmy to, co mam w ręku. Trzy, dwa, jeden. Dobra, no fajnie. Różowo-fioletowy. R V sto osiemdziesiąt Hollyhock. Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. Dzisiaj mamy dużo takich fioletowo-różowych, ale zobaczymy, jak odcień będzie wyglądał na skórze. Dobra, będzie trochę chyba oparzona. Taka świnka. Wiecie co, no mogło być gorzej. Mógł być kolor w ogóle niepasujący, ale ten różowo-fioletowy fajnie tutaj się wpasował. Dajcie mi znać, jak to oceniacie. Na razie mamy pojedyncze warstwy. Za chwilę się zabiorę za dodawanie cieniowania, ale tylko tymi kolorami, które wylosowaliśmy, więc nie spodziewajcie się czegoś wow. Dodam też biały żelopis i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja mogę podsumować dzisiejszą ilustrację, że jest bardzo fajna. Moim zdaniem nam się udała dzisiaj i ciężko będzie mi zrobić drugą wersję, żeby wyglądała lepiej. I ten zielony w ogóle, może ten zielony gdzieś bym pokazała? No nie wiem, zobaczymy, bo zielony był na oczach, jeżeli pamiętacie, a tutaj w ogóle go nie widać, także trzymajcie kciuki, żeby mi dobrze poszło rozplanowanie tych kolorów. Nie mamy żadnego, chociaż mamy ten brązowy może do skóry, ale nie wiem, czy będzie tutaj pasował do tych wszystkich jasnych odcieni, także Naprawdę, życzcie mi powodzenia. Ok, i w dzisiejszym odcinku to jeszcze nie wszystko, bo tak jak Wam wspominałam, tutaj mamy rysunek, czyli pierwszą wersję z losowymi markerami w losowych miejscach, a tutaj mamy drugą wersję z losowymi markerami, ale w wybranych przeze mnie miejscach i dajcie mi znać, lajkując komentarz na dole, która wersja podoba Wam się bardziej. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie pokolorować ten sam line art, który dzisiaj widzieliście, to na dole w opisie znajduje się link do niego, aby go pobrać i wydrukować. Ja zapraszam Was na koniec też na mojego Instagrama i TikToka, gdzie dodaję różne rzeczy na bieżąco, filmy, zdjęcia, rysunki i relacje. A my widzimy się już w kolejnych filmach w środę o piętnastej i soboty o dziewiątej, także do zobaczenia i pa!